Kanale, jak dasz linka, to też ci wypierdala. Tak samo na Facebooku, jak w poście napiszesz link, dasz link, to też ci upierdala zasięgi, trzeba na przykład w komentarzu, chociaż też już pewnie wyłapuje na przykład, że w komentarzu ktoś link wkleił, nie? To jest pojebane już. Bo po prostu im zależy na tym, żebyś nie opuszczał strony, nie?
Milionowych budżetów, bo zwykła łyżeczka z cynamonem w pełni zaspokajała potrzeby widzów. Kiedy Instagram służył do publikowania głupich zdjęć z filtrami i jedzeniem, a nie był miejscem do wciskania wam porad życiowych od pseudomilionerów.
Re, chcesz coś dorobić? Napisz priv.
Aż w końcu, gdy na Twittera, tak, na Twittera, a nie na Xa wstawiało się niszowe memy i kontrowersyjne opinie. A teraz? Teraz to już miejsce do promocji kryptoskamów i niebieskich platform. Kiedy TikTok... <laughs> Nie, TikTok akurat zawsze żył własnym życiem.
Nie no, TikTok na początku był aplikacją od tańców, nie? Musical.ly przecież. Na początku też nie było takie kurwa rozjebane, nie? Musical.ly, no.
Nie, Ballerina Cappuccina będzie miała nowe brainrotowe dziecko.
What the fuck?
Ale jakby kumacie, o co mi chodzi. Gdzieś po drodze internet zgubił swoją autentyczność, kreatywność.
Ej, mega w ogóle, ja uważam, może to jest kwestia nostalgii, ale ja uważam, że kiedyś strony internetowe, przez to, jak ograniczone trochę to wszystko było, wyglądały w chuj zajebiście. W sensie, na przykład kiedyś, jak byłem młodszy, to ogólnie była taka chęć wchodzenia na te strony różnych firm, bo często te strony były zajebiste. Na przykład wchodziłeś na stronę, nie wiem, Kubusia i miałeś, chłop, jakieś mini gry, kurwa, wiesz, o co chodzi? Że te strony były takie interaktywne, że wszystko, że na tych stronach różne rzeczy były takie kurwa ciekawe i te grafiki były zajebiste i tak dalej i kurde fajne, a teraz jest tak, że poszliśmy jakby wszyscy w minimalizm i już nie jest aż